Że nie będzie to łatwe, ale zrobię wszystko, żeby dać radę. Ojej, jakie to jest sztywne. Wygląda jak guma, czyli muszę połknąć ją w całości. Fuj, jak ona to robi? Wygląda okropnie. W sumie nie jest takie złe. Spróbujcie. Zdecydowanie nie jestem w stanie połknąć tak ogromnej ośmiornicy naraz. Fuj, mam śluz na rękach. Nie mogę się go pozbyć, to obrzydliwe. Alex, uważaj, ochlapałeś nas. Przepraszam, to wyszło zupełnie przypadkowo. Pospiesz się i zjedz swoją głupią ośmiornicę. Ojej, można sobie w ten sposób połamać zęby. Jest zbyt twarda, pomóżcie mi, nic nie widzę. To straszne, ośmiornica jest na jego głowie. Trzymaj się, zaraz ją zdejmiemy. O, dzięki, o mało się nie udusiłem. No to trzymaj się, ty paskudna ośmiornico, zaraz cię dorwę. Dlaczego ją wyrzuciłeś? Trzeba było ją